Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Mamy maj, u mnie w ogrodzie coraz bujniej wszystko kwitnie, coraz piękniej wszystko wygląda, ale dzisiaj pobawimy się w pogotowie hortensjowe. Powiem Wam, co trzeba zrobić, żeby wzmocnić nasze hortensje, szczególnie hortensje ogrodowe, o których opowiadałam w przedostatnim odcinku. Pokazywałam Wam, jak kiepsko one wyglądają po wiosennych przymrozkach i po suszy. Spróbujemy coś zaradzić. Spróbujemy stworzyć jakiś nawóz, jakąś miksturę, która poprawi ich kondycję, a także pokażę Wam, co kwitnie w moim ogrodzie, bo jak sami widzicie, jest coraz bardziej zielono i coraz bujniej. Zapraszam do oglądania. Jeżeli Wasze hortensje ogrodowe wyglądają podobnie jak moje, czyli są w podobnie fatalnej kondycji, zobaczcie, przebarwione liście, żółte, jak gdyby podsuszone, to oznaka tego, że wiosenny przymrozek dał się im konkretnie we znaki. Myślę, że przymrozek plus susza zrobiły swoje. I teraz pójdziemy sobie przygotować nawóz, dzięki któremu mam nadzieję, że moje hortensje znowu odzyskają wigor i będą pięknie kwitły. Kiedy zobaczyłam te moje biedne hortensje w tak kiepskim stanie, zastanawiałam się, jak będę mogła im pomóc. W związku z tym, że teraz popadał deszcz, a przedtem było sucho, więc nawóz, który rozsypałam jakiś miesiąc temu, nawóz granulowany, wiadomo, jak jest susza, on się w ogóle nie wchłonął, więc hortensja nie pobrała żadnych składników odżywczych. Teraz popadał deszcz i zastosujemy tutaj tak jakby dwuetapowe nawożenie. Pierwsze to nawieziemy oczywiście doglebowo, czyli zasilimy korzenie i zastosuję tutaj nawóz płynny, którym będę podlewać rośliny, oraz nawóz, którym będę pryskać liście moich hortensji. Jest to nawóz interwencyjny, jest bardzo bogaty. Tutaj mamy cały przegląd naprawdę mikro i makroelementów. Jest to nawóz, który możemy używać właśnie w przypadku takich uszkodzeń wiosennych, czy to przymrozków, czy to suszy. Więc tutaj sobie tak zadziałamy na te dwa sposoby. Jeżeli chodzi o podlewanie hortensji, używamy tutaj dwie łyżeczki na 10 litrów wody, więc ja sobie tak właśnie zastosuję W ten sposób. Konewkę mam 8-litrową, więc niecałą łyżeczkę wsypię. Dobrze wymieszam i będę podlewać hortensje. Myślę, że większy krzak hortensji to około 5 litrów, natomiast mniejsze krzaczki 2-3 litry pod jeden krzaczek. Jeżeli chodzi o oprysk, robimy połowę zalecanej dawki co do konewki, a więc ja mam tutaj 2-litrową taki opryskiwacz, więc tutaj dam na czubek łyżeczki tak maleńko. Myślę, że tyle wystarczy. Na czubeczek łyżeczki do opryskiwacza i będziemy spryskiwać rośliny. Będę podlewać hortensje ogrodowe, natomiast do hortensji bukietowych zastosuję nawóz, taki żel do hortensji. Pytaliście mnie w komentarzach ostatnio, czy do hortensji ogrodowych i bukietowych można stosować taki uniwersalny nawóz, więc oczywiście można do jednych i do drugich. Jeżeli oprócz hortensji ucierpiały jeszcze Wasze jakieś inne rośliny, również mamy tutaj fajny stymulator wzrostu, to jest firmy Agrecol i ten nawóz również rozpuszczamy w wodzie, również możemy nim opryskiwać rośliny. Właśnie tutaj jest nawet napisane, jest to środek Ashai i stosujemy go, kiedy roślina jest narażona na jakiś stres po posadzeniu, na uszkodzenia mechaniczne, na uszkodzenia takie właśnie po przymrozkach, czy też przesuszone. Ten środek możemy używać również do warzyw. Ogólnie to bardzo przepraszam Was za ten miszmasz na moim stole, ale jestem w trakcie robienia kompozycji, sadzenia różnych roślin doniczkowych, obsadzania donic, także dlatego tak to wszystko wygląda. A przy okazji zobaczcie, czy podoba Wam się mój bukiecik, który zrobiłam w ciągu 5 minut. Dwa klony żółty, czerwony, 3 czosnki ozdobne, 3 tulipany krzewuszka i bukiet jak malowany. Muszę Wam powiedzieć, że te tak jakby troszkę zaczęły zbierać się do życia. Najbardziej cieszy mnie fakt, że widzę zawiązane pąki kwiatowe, więc to jest najlepsza wiadomość, że hortensje będą kwitły. Ważna rzecz, jeżeli robicie oprysk jakąkolwiek substancją na liście, takie nawożenie dolistne, nie możemy tego robić w słońcu. Musi być delikatny cień lub półcień. Na nawozie również jest napisane, żeby nie nawozić, jeżeli roślina ma już wykształtowane, jeżeli już kwitnie. Moje hortensje są jeszcze w pąkach, więc spokojnie, jeszcze są takie pąki są tutaj pochowane, więc spokojnie możemy je pryskać.
Ten drugi stary krzak, ona ma około 15-20 lat, też ucierpiała, ale tutaj chyba przymrozek nie szedł po tej linii, bo ma troszkę mniejsze szkody, aczkolwiek zobaczcie, te liście również są brzydkie, więc również ją tutaj troszeczkę dokarmimy. Jak dobrze, że są czynności, które mogę robić na stojąco, bo jakieś 2 tygodnie temu łupnęło mnie w krzyżu i niestety nie mogę się schylać, więc teraz rzeczy, które wykonuję, wykonuję je raczej na stojąco. Tutaj też mam mały krzaczek hortensji, ale słoneczko wyszło, więc teraz nie będę pryskać. Poczekam, jak zrobi się tutaj cień. Jeżeli pędy Waszych hortensji są bardzo uszkodzone, takie zdrewniałe i nie wypuszczają za dużo liści, hortensje ogrodowe możemy spokojnie przycinać przy samej ziemi. Możemy ją odmłodzić i w kolejnym roku, ona nawet w tym roku już zacznie wypuszczać nowe przyrosty, które niestety nie będą kwitły, ale od dołu w przyszłym roku będzie Wam się ładnie taka hortensja odradzać, bo mówi się, że hortensji ogrodowych nie przycinamy. Nie przycinamy, ale możemy je od czasu do czasu, co kilka lat odmładzać lub wycinać chore i stare pędy. No, mam nadzieję, że po takiej aplikacji i odżywieniu moje hortensje wezmą się do życia. Taki zabieg powtórzę za około tydzień. Jeśli chodzi o podlewanie doglebowe, myślę, że zrobię to za 3 tygodnie. Taką hortensję takiej wysokości, takiej wielkości podlewamy około 2-3 litry. Obiecałam, słowa dotrzymuję, że pokażę Wam, jak mój pierwszy rododendron, który został posadzony w tym ogrodzie, będzie się rozwijał. Zobaczcie, jak on wygląda w tym momencie. Prawdziwe cudo. Prawdopodobnie jest to rododendron odmiany Impeditum, ale głowy nie dam uciąć, bo on jest bardzo stary. Tak jak powiedziałam, jest to najstarszy rododendron. Jestem nim zachwycona, oczarowana. No, gigant, zobaczcie, prawdziwy gigant. Ma przeszło 2 metry i kwitnie fenomenalnie. Muszę Wam pokazać po raz kolejny moją azalię japońską Nancy Dippel. Film nagrywaliśmy chyba 10 dni temu, więc ona zaczynała kwitnąć, a teraz zobaczcie, jest w swoim chyba teraz najlepszym momencie kwitnienia. Tutaj pytaliście mnie również, czy jest to fontanna, czy kwietnik. Jest to fontanna zamieniona na kwietnik, ponieważ jeszcze nie udało się zamontować pompy, więc stwierdziłam, że wykorzystam ją jako kwietnik. Na górze rosną sukulenty, na dole wsadziłam supertunię bubblegum, supertunię jazzberry. Tutaj rosną róże po obydwu stronach, z tyłu paprocie, jeszcze całkiem z tyłu jest kratka, po niej pnie się powojnik, róża.
Tutaj z przodu również są różyczki, no i śliczne niezapominajki. One już kwitną mi tutaj chyba ze 3 tygodnie. Coś pięknego. Są bardzo podobne do brunery. A przy okazji pokażę Wam jeszcze jedną azalię. To jest azalia wielkokwiatowa, która kwitnie również w tym momencie jak szalona. Jej kwiaty są gigantyczne, w kolorze pomarańczowo-czerwonym. Zobaczcie, jaka piękna. Jeżeli ktoś lubi takie ostre kolory, to prawdziwa żarówa. Jest przepiękna. Zobaczcie, co w tym momencie wyczynia mój rododendron Nowa Zembla. Tutaj nie trzeba w ogóle komentować. Tutaj jego kwitnienie mówi samo za siebie. Tego Wam nie pokazywałam w tym roku. Jest to rododendron Harmas, Charmant. Nie wiem, to tak jakoś brzmi z francuska, ale gdybym miała przeprowadzić ranking najpiękniejszych rododendronów, to ten byłby w pierwszej trójce. Cudowne kwiaty, maźnięte pędzelkiem w kolorze czerwonym z akcentem różowym i białym środkiem. Przepiękny rododendron. Ma dorastać do 1,5 metra. W tym momencie kwitną też krzewuszki. Chcę Wam powiedzieć, że ta roślina ma niesłychaną wolę życia. Ja ją wygorgoliłam praktycznie do samego dołu i tak właśnie co roku robię, że ja ją bardzo nisko tnę, a ona co roku jest uparta, wypuszcza nowe pędy, no i kwitnie. Jeżeli chodzi o hortensje krzewiaste Anabel, wszystkie są w świetnej formie, nic się nie dzieje, mają ładne, zdrowe, zielone listki, więc tutaj nie będę stosować żadnych oprysków. Jeżeli chodzi o bukietówki, również są w fajnej formie. Jedyny minus to listki. Mam kilka takich listków, które wyglądają w ten sposób. Zobaczcie. No ale to nie są na pewno szkody mrozowe, tylko szkody robaczkowe. Będę musiała tutaj zrobić oprysk na jakieś szkodniki. A przy okazji zobaczcie, jaki piękny pieris japoński. Na wiosnę wypuszcza takie intensywnie bordowe liście, natomiast w ciągu lata przebarwia się na zielono, a jesienią na pomarańczowo. Też bardzo wdzięczna roślina, która lubi rosnąć w miejscach półcienistych i cienistych. Zobaczcie, jakie tu fajne mam zestawienie kolorystyczne. Obok pierisa bordowego posadziłam berberys w kolorze żółtym, nad nim natomiast berberys w kolorze bordowym. Bardzo lubię to połączenie, szczególnie wiosną, kiedy wszystkie te rośliny tak świeżo, intensywnie się przebarwiają. I jeszcze azalie wielkokwiatowe, po mojej lewej stronie ta żółta piękność, ona jest taka delikatnie żółto-kremowo-cytrynowa. To azalia pontyjska, pachnie przepięknie. Natomiast po mojej prawej stronie zaczyna się dopiero rozwijać azalia prawdopodobnie Doloroso. Jest to jedna z pierwszych azalii, więc na 100% nie pamiętam jej nazwy, ale chyba tak. Tnę ją dosyć intensywnie co roku. Myślę, że Wam pokażę taki film. Nagram taki film, jak przycinać azalię, bo tnie się je po kwitnieniu.
W związku z tym, że mój ogród przypomina troszeczkę busz, nie chce mi się tam biegać po tych rabatach, ale jeszcze raz zwróćcie uwagę na moją azalię Persil. Kwitnie trzeci tydzień, nawet chyba czwarty i w ogóle nie widać, że ona ma zamiar przekwitać. Polecam Wam te azalie, przepiękne kwiaty, duże, białe, wypełnione takimi żółtymi akcentami. Mam nadzieję, że moje dzisiejsze wideo Wam się podobało, że być może moje porady wykorzystacie również w Waszych ogrodach. Koniecznie piszcie w komentarzach, jak Wy pomagacie swoim roślinkom, swoim hortensjom, czy również dawaliście jakieś opryski, stosowaliście nawóz dolistny, czy być może doglebowy, a być może w ogóle stwierdziliście, że roślina sama się musi zregenerować. Bardzo lubię sekcję komentarzy. Ostatnio kilka osób pisało, że lubi zaglądać na mój kanał, ponieważ dzięki komentarzom, które znajdują się pod filmami i wymianie naszych poglądów i opinii, mogą się dużo nauczyć. To jest bardzo fajne, bardzo kreatywne i wnoszące wiele dobrego dla wszystkich osób, które to czytają. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, zachęcam Was do lajkowania tego filmiku. Widzimy się za kilka dni. Do zobaczenia.